Nie musisz samodzielnie budować każdego pliku Excel od zera. W tej lekcji poznasz szablony, dzięki którym łatwo otworzysz i zmodyfikujesz gotowy plik Excel. Aby skorzystać z gotowego szablonu pliku Excel udostępnionego przez Microsoft, idziemy na plik i nowy. W dolnej części okienka znajdziemy różne szablony, które są dostępne do tego, żeby wczytać od razu gotowy plik i później dostosować go do swoich potrzeb. Znajdźmy tu na przykład terminarz projektu. Jeżeli chcesz śledzić postępy projektu, wpisywać jakieś działania, ten terminarz może być świetnym punktem startowym. Wystarczy rozpocząć opisywanie konkretnych działań swojego projektu i czas realizacji oraz procentowy postęp wykonania. Od razu będzie się też całość wizualizować. Inny przykład poprzez plik nowy to chociażby z tematu biznesowego prognoza zestawienia zysków i strat. Zobaczmy, co jest w szablonie. Klikamy utwórz i dostajemy podział na przychody, koszty, od razu jakąś gotową wizualizację. Zobaczmy coś jeszcze innego z tematyki budżetowej. Śledzenie finansów osobistych. Spróbujmy znaleźć szablon, który do tego będzie pasował. Wpisujemy w wyszukiwarkę słowo śledzenie, przeglądamy szablony dostępne i mamy jakiś szablon do śledzenia finansów osobistych z gotową wizualizacją. Gotówka na początku, wydatki pozostałe i mamy jeszcze dodatkowe sekcje, które możemy sobie uzupełniać. To oznacza, że jeśli nie wiesz, jak masz zacząć budowę jakiegoś konkretnego pliku, warto przejrzeć gotowe szablony i dostosować je później do swoich potrzeb.